Czy cały ten komunikat dotyczący chęci, czy wręcz oczekiwania strony amerykańskiej, że spotkanie będzie odbywało się na poziomie prezydenta z jednej i z drugiej strony, czyli prezydenta Trumpa i prezydenta Nawrockiego, to jest prawda? To nie może być, mili Państwo, prawda, bo przecież ze strony choćby Niemiec, naszego sąsiada i nie czarujmy się, kraju, który decyduje w dużym stopniu o tym, co robi Donald Tusk, co robią jego ministrowie, co robi w ogóle cała ta koalicja, która dzisiaj rządzi krajem, ze strony Niemiec na spotkanie z Trumpem, to spotkanie, które jakoby ma mieć standard prezydencki, nie jedzie prezydent Steinmeier. Prezydentem Niemiec jest pan Steinmeier, jest to człowiek, który funkcjonuje w Republice Federalnej Niemiec na pozycji prezydenta, jest oczywiście osobą, która w tej hierarchii jest najwyżej. Na to spotkanie z prezydentem Trumpem nie jedzie Steinmeier, na to spotkanie jedzie pan kanclerz Merz. Kanclerz niemiecki to ta sama mniej więcej funkcja, ten sam człowiek, który reprezentuje władzę wykonawczą, jak w naszym przypadku właśnie Donald Tusk. Ta sama sytuacja ma miejsce, jeśli chodzi o Wielką Brytanię. Tam oczywiście nie mamy prezydenta, ale de facto osobą, która jest głową państwa, nie jest już dzisiaj, no nie czarujmy się, mocno posunięta w latach królowa Elżbieta, która z wielu ostatnich okazji czy potrzeb spotkania osobistego w ramach właśnie takich relacji dyplomatycznych musiała rezygnować ze względu na swoją niewielką siłę i po prostu podeszły wiek. Dzisiaj osobą, którą można by porównać z pozycją Steinmeiera, z pozycją właśnie Nawrockiego czy z pozycją Trumpa, czyli prezydenta, tą pozycję oczywiście pełni jej następca, książę Karol, dzisiaj będący już królem Karolem. Gdybyśmy więc chcieli przełożyć realia polskiego systemu politycznego, niemieckiego systemu politycznego na system polityczny brytyjski, można by spokojnie zaryzykować stwierdzenie, że jeżeli Amerykanie oczekują spotkania na poziomie prezydenckim, to ze strony Wielkiej Brytanii poleci tam nie kto inny, tylko właśnie książę Karol, jako osoba, która jest z tego jeszcze wyższego, najwyższego poziomu, który reprezentuje Wielką Brytanię. Tymczasem Wielką Brytanię na spotkaniu z Trumpem reprezentuje Keir Starmer, premier, a nie król, odpowiednik prezydenta. Ta sama sytuacja dokładnie we Włoszech. Mamy dzisiaj akcję, w której pojawia się na tym spotkaniu pani premier Meloni. Mamy sytuacje związane właśnie z tego typu działaniem, które jawnie przeczy komunikatowi, który dostajemy od naszego własnego rządu. Mamy więc tutaj absolutne zero złudzeń, mamy zero jakichkolwiek znaków zapytania. Wiemy, że nas walą w czambuł i oni wiedzą, że my wiemy, bo sprawdzając te dwa, trzy nazwiska, te dwa, trzy kraje najistotniejsze, jeśli chodzi o kreowanie tego, powiedzmy, układu politycznego w Europie Środkowej czy w Europie, powiedzmy, Wschodniej, no bo to przecież w taki sposób opisujemy nasz region. Wystarczy sprawdzić te kilka miejsc, Niemcy, Wielka Brytania, Włochy i wiemy nagle, że sytuacja jest zupełnie inna.